Muzyka! Michał, czy Michał Matusz? Jak oni tam mówili? Nazywam się Michał Matusz.
Różnie.
To zmontują, nie? Spróbujemy jeszcze raz i ten.
No, no.
Okay.
Dokładnie. Już. Dawno nas nie było, ale mamy teraz specjalną okazję. Specjalną okazję, mamy nowego instruktora. Witamy Was serdecznie. Chcemy Wam przedstawić nowego instruktora. Ma na imię Michał. Znany jest w środowisku tanecznym w Tarnowie, ponieważ jest prekursorem baciaty w Tarnowie.
A to ten Michał.
Ten Michał, którego chcemy Wam przedstawić.
Ten Michał, który był, prowadził, uczył wszystkich, a później zniknął i znowu się pojawił.
Zniknął, tak.
I pojawił się specjalnie gdzie? U nas tutaj.
U nas.
Jestem pionierem baciaty w Tarnowie. Jestem pierwszym tarnowskim instruktorem, który wprowadził tutaj na Tarnów baciatę w dwa tysiące czternastym roku. Jestem również twórcą, założycielem własnej szkoły tańca Inspire, która działała dosyć prężnie na rynku tarnowskim. Następnie przez no, kilka lat miałem przerwę w tańcu i teraz mam zaszczyt ponownie i przyjemność tańczyć i uczyć swoich studentów baciatowych baciaty na parkietach Szkoły Tańca Baila na ulicy Lwowskiej.
Udało się nam go namówić, żeby do nas przyszedł i będzie u nas prowadził fantastyczne zajęcia.
A jakie?
Baciatę.
Bacia.
<laughs> Będzie prowadził baciatę solo.
Środa.
osiemnasta czterdzieści.
Baciaty w parach.
Środa. <laughs> dziewiętnasta pięćdziesiąt. <laughs>
Tak jest. Po prostu będzie miał jedne zajęcia po drugich.
Tak. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Udało się nam po pięciu latach nieobecności sprowadzić tutaj Michała.
Ale nie po pięciu naszych latach nieobecności, tylko po pięciu latach nieobecności Michała, który się zaszył gdzieś w domu głęboko i nagle teraz wyciągnięty jest z czeluści i odradza się jak Feniks z popiołu.
Nie, nie, nie. Zapraszamy Was na zajęcia. Zobaczycie, jaka jest energia u Michała na zajęciach.
Czyli co? Baila Studio kropka p l, kontakt małpa Baila Studio, dzwońcie, zgłaszajcie się, środa, baciatowy dzień.
Zgłaszajcie się. Bye, bye.
No to pa.
Pierwszym tarnowskim, w Tarnowie instruktorem, nie?
No to o!
Tarnowskim, nie? Bo wiesz, czasem jakby się tam ten, no to można by się przyczepić, że wiesz, no gdzieś tam on te prowadził warsztaty, no to jakby...